Natalia Przybylska, Osiołek Olek na tropie talentów. Czyta Krzysztof Przybylski.
Osioł detektywem.
Osiołek zatrzymał się na chwilę. Rozszerzył swoje nozdrza i uważnie nawąchiwał. Szukał tropu, jakiejś wskazówki, co mógłby w życiu robić.
Jak wywąchać swój talent? Czy to w ogóle da się zrobić?
Nagle rozmyślania Olka przerwał dziwny zapach. Osioł stanął jak wryty.
Czuję to! Czuję to!
Wykrzyknął z radością. Zadarł kopytko i popędził. Jego misja go wzywa, świat daje mu znak, zaraz się dowie, jakie zadanie jest mu w życiu pisane. Nie zdążył się nawet zastanowić, czy chce być piekarzem, murarzem, a może krawcem. Myślał, że poszukiwanie talentu zajmie mu dni, miesiące, a może nawet lata. A tu takie zaskoczenie. Odkrył go tylko za pomocą oślego nosa.
Czy to możliwe? Najwidoczniej.
Nie tracił czasu na zastanawianie się, kiedy talent go wzywał. Popędził więc ile sił, by wyjść mu naprzeciw. Owłosione nóżki pchały go na przełaj, poprzez łąkę i las, aż do źródła zapachu. Pędził dzielnie, machając żwawymi kopytkami. Osiągnął taką prędkość biegu, że wystające z pyska zęby wysuszyły się dosłownie na wiór. Szczerzył je jednak z radością, bo wiedział, że na końcu tego maratonu odnajdzie sens swojego życia. Cienkie uszy sterczały mu z nadzieją, że w końcu udowodni, że osiołek wcale nie musi być osłem. Wreszcie zziajany dotarł do celu. Przed jego kaprawymi oczkami pojawiła się wielka stodoła.
O, o, e, e, czy to znaczy, że będę rolnikiem?
Zastanowił się. Jego nos ciągnął do środka drewnianego budynku. Podążając za tropem, postanowił więc wejść do środka, licząc, że w stodole czeka na niego coś, co pomoże mu odkryć osiołkowy talent. Wszedł I oniemiał ze szczęścia. Od razu poznał, dlaczego to właśnie tutaj pchało go przeznaczenie. Wiedziałem, wiedziałem! Podskoczył uradowany i z językiem zwieszonym do kolan przypatrywał się ogromnym stosom siana. Pychota! Oblizał się ze smakiem i zaczął konsumować ulubiony przysmak. Nos go nie mylił. Zaprowadził go dokładnie tam, gdzie osiołek pragnął być, czyli do pełnego słomy osiołkowego raju. Pomyślicie pewnie, ale z niego osioł. Myślał, że czuje swój talent, a czuł ulubione szamanko. Nic bardziej mylnego. Olek po swojej przygodzie doszedł do wniosku, że pisany mu jest żywot zawodowego detektywa. Komu z was tylko za pomocą nosa udałoby się wywąchać swój talent? Nawet nie zdążył wyciągnąć lupy, przyjrzeć się poszlakom, założyć długiego zawodowego płaszcza. W jednym momencie złapał trop. Nic, co niezbędne dla zawodowego detektywa, nie było mu potrzebne. Gdy zajadał sianko, z satysfakcją pomyślał o sobie.
Ma się ten potencjał. Myślę jednak, że to nie jedyny mój talent. Muszę wąchać dalej, a na pewno odkryję ich jeszcze więcej.
Po czym włożył do pyska słomę i z przejęciem zaczął głośno przeżuwać, szczerząc wystające zęby.